Widzowie, bo dzisiaj robimy opening, jesteśmy po evencie, jest ze mną kolega Banan i nie daje mi nic zrobić, ale o, robimy opening. Patrzcie, wpierw otwieramy te taco, o, Los Cucaracha. Patrzcie, co mi, widzowie, dropnęło. Fajne, nie? Wpierw otwieramy te taco. Jesteś? Jest, obecny, obecny, oczywiście. The secret na końcu otwieramy, bo mi drapnęło z koła jedno. Mocne, nie? Mocne mamy lucky bloczki. I ty zjesz? Idziesz? A, dobra, jest, jest, sorry.
No z czego ty się śmiejesz?
On za mną chodzi.
No zaczyna się zima, widzisz?
Mocne mamy. Taki ten mi ten dropnął. U góry nie mam lucky bloczków.
Wyskakują od krwi.
No i dobrze, niech ci będzie, niech mu będzie. Otworzymy. On mi pewnie próbuje ukraść filmu, znam go. Oczywiście mam go w znajomych. Idę zobaczyć, co mi tam dropnęło. O, pod hotspot, fajnie.
No a co, to 10.
Pewnie próbuje mnie okraść.
Idę się położyć.
O, Tortugini. No dobra, to idziemy do niego.
Proszę? Ja teraz nie słyszę, Justyna.
No otwieraj, otwieraj. Otwiera, otwiera. Proszę Państwa. Kolega otwiera. Spróbuj. Szybko! No dobra, już mu dam go. Tylko muszę mu okraść. No dobra, dobra, otwieraj, otwieraj, skoro niech mu będzie. Kurde, tak się mu ukraść. No dobra. Na szczęście! Na szczęście będziesz gusi. Ale szczęście. Dobra, już dam mu ten spokój.
Okej.
No u góry ma jeszcze lucky bloki. U góry! Otwórz, otwórz, otwórz. Otwiera.
Co mu tam dropło? Taki bambik. Bambiku. Ty gnomie. Los Ninis. To niestety nie jest moje praw, nie mogę go zablokować. Tak bym tego nie zrobiła, ale okej. Potem wam, widzowie, pokażę moje brainroty. Ten Six Seven mi tak odropnął. No. Przestań, okej. No dobra, widzowie, no to. No dobra, pokażemy wam nasze brainroty. Patrzcie, mam coś takiego ja. Takie coś. Oczywiście wszystkie wam pokażę. O, tylko pod hotspot najlepszy. Ale mocny ten Muscatito tak oto. Ale i tak go sprzedam. I dobra, daję 6 meg, no tego nie sprzedam. No i patrzcie, widzowie, taki to La Granda, Los Kombi, tutaj Rice, Los Spooky. A, widzowie, rozdam wam tego La Granda, jak pod odcinkiem będzie 30 tysięcy like, więc do dzieła. No, dobra. A teraz obcy! Zablokuj. No. Zablokował. Ale ci znane rzeczy, no i mango chini. No i dobra, widzowie, nie? No fajne ma rzeczy. Patrzcie, dwa sto pol mini na nowe candy. No dobra, widzowie. No to ja wygrywam chyba, bo ten Los 6 7. Los 6 7. Zablokuj, typie. Zablokuj go. Okej, zaproszę go do znaj. Please brainrot. No. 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 No dobra, widzowie, to ustawimy się razem na koniec i. No i co? Jezus. No dobra, to żegnamy was, widzowie.